Proszę Państwa, sam Donald Tusk, no myślę, że dobrze o nim mówi historia pierwszego mieszkania, jakie uzyskał, bo przecież, jak powiedziałem, mieszkał w tym pokoiku z żoną, z dwojgiem dzieci przez dziesięć lat, bez perspektyw na swoje własne M, ale te perspektywy się pojawiły wtedy, kiedy w jego życiu pojawił się Wiktor Kubiak. Wtedy właśnie Donald Tusk wypatruje sobie mieszkanie w Sopocie przy ulicy Syrokomli. To nic, że w tym mieszkaniu mieszka kolejarska rodzina. Ta rodzina ma pewne zaległości czynszowe. No któż z nas nie miał zaległości czynszowych? Komu się to nie zdarzyło, niech pierwszy rzuci kamieniem. No ta rodzina miała. E, Donald Tusk chciał mieć to mieszkanie. To był pretekst, żeby tę rodzinę wywłaszczyć. Została wyeksmitowana na bruk. To mieszkanie było komunalne w zasobach miejskich. To mieszkanie przydzielono Tuskowi. Szkopuł w tym, że on był mieszkańcem Gdańska, tam był zameldowany, jego żona w Gdyni. Mieszkanie komunalne miasta Sopot można było przekazać mieszkańcowi miasta Sopot. Dla, dla Tuska zrobiono wyjątek. To było przestępstwo, to było złamanie prawa, więc policja wszczęła śledztwo, bo złożony został donos, złożone zostało zawiadomienie o popełnieniu przestępstwa. Został przesłuchany w tej sprawie prezydent Sopotu, który po siedmiu godzinach przyznał, że istotnie złamał prawo. Powiedział, że był naciskany z bardzo wysoka. E, koniec końców Jerzy Rusik, policjant prowadzący tę sprawę, chciał ją skierować do prokuratury, a Tusk powinien to mieszkanie stracić. No ale wtedy, wtedy zadziały się rzeczy dziwne, jak to wiele razy w naszym kraju działo się wcześniej i później, kiedy u Jerzego Rusika, tego policjanta prowadzącego śledztwo, pojawili się panowie z Urzędu Ochrony Państwa i przypomnieli mu: dzisiaj jesteś, chłopie, w policji, ale jeszcze niedawno byłeś w milicji obywatelskiej. Chcesz, żeby Telewizja Polska opublikowała reportaż, jak to esbecja niszczy dzielnego opozycjonistę, czyli Donalda Tuska? Rusik miał świadomość, że można go zdmuchnąć jak świecę. W związku z tym, klnąc w niebogłosy na całą komendę, umorzył to śledztwo, no bo nie chciało sobie widzieć reportażu w telewizji jako S B K, który prześladuje wspaniałego bohatera opozycji Donalda Tuska. I w ten oto sposób Tusk otrzymał to mieszkanie całkowicie bezprawnie, e, ponieważ miał tego świadomość. Chciał je szybko wykupić, wtedy nie było odpowiednich przepisów. No ale czego nie robi się dla Donalda Tuska? W trybie uchwalono odpowiedni przepis i w ten oto sposób mógł już to mieszkanie kupić, miał już swoje pieniądze, no ale miał też sponsora, Wiktora Kubiaka. Czemuż miał wydawać swoje, skoro jest Kubiak? Kubiak później się skarżył wielu, wielu ludziom, w niebogłosy klnąc, że Ryży H. pożyczył pieniądze i nigdy ich nie oddał. Popatrzcie Państwo na tę historię w pigułce.
Donald Tusk chce mieć mieszkanie. Wypatruje to mieszkanie, jest. To nic, że w tym mieszkaniu mieszka rodzina z dziećmi. Rodzina idzie na bruk, Tusk tam zamieszkuje. To nic, że zamieszkuje bezprawnie, bo nie było prawa, które pozwalałoby na przydzielenie z zasobów miasta Sopot takiego mieszkania mieszkańcowi Gdańska i mieszkańce Gdyni. To nic, że nie ma przepisów, które pozwalają mu to mieszkanie wykupić. Specjalnie dla niego się takie przepisy uchwala. To nic, że ma już swoje pieniądze. Po co wydawać swoje, skoro można skorzystać z brudnych pieniędzy z afery F O S? Myślę, że ta historia w bardzo dużym telegraficznym skrócie pokazuje moralność, etykę, mentalność tego człowieka.